Gu. Fu, gu, je. Robię sobie kupę, robię sobie kupę. Tak? Ojej. Ojej, ojej, ojeju. Gu. A musisz mnie trzymać za brodę? Musisz? Robisz kupę? Robisz już. Ciśniesz? Ciśniesz? No ciśnij, kupcie, ciśnij. <laughs> Agu. Oj, ciśnij, kupcie, ciśnij. Ciśnij. Co? Kupa będzie taka duża? Dawaj. Dawaj. No dawaj, kupę, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj kupę. O, ale poszło. Ale poszło ku... Ale śliczna kupa. Mama przebiera. Mama przybiera to. O, to, to przebiera, bo to będzie gu. To będzie ten... <laughs> Daj mi powiedzieć. Ej, co? To będzie taka ku... kupa. Kupa będzie taka. Ej, ej, ej. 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 Co? Ale będzie wielka, śmierdząca kupa. O. No mów coś. No mów coś. <laughs> No mów coś do taty. Nie masz czasu? Nie masz czasu teraz pogadać? No taki mądry byłeś. No taki mądry byłeś. Aguje. Mm. No co? No co? No co? <laughs> No gadaj. Busy jesteś? Busy? Gu. Gu. Gówno. <laughs> O gu. Gu. Och, mama, ale będziesz miała sprzątania. Ojejku. Koleczek puścił dupki. Tak? Tak? Poszło? Poszło? Podejrzewam, że ty z pięć kilo mniej będziesz teraz ważył. No. Trzeba będzie rację żywnościową zmniejszyć, mama. pięć kilo mniej będzie. pięć kilo mniej. Mm. Mm, pielucha pełna, będzie pełna. Mm. Mm. Mm.
Ale daje, czujesz?
Mm. Gu. Gu, gu. Nie zżygaj się tylko. Moje oczko. Moje oczko.